Witam serdecznie wszystkich z tej strony Aqua Maniak T V. Jak widzicie, jesteśmy przy mojej sześćdziesiątce i będę Wam się starał dzisiaj wytłumaczyć różnicę pomiędzy akwarium typu low-tech a akwarium typu high-tech. Bo jest to wielka, acz subtelna, mała, acz subtelna różnica, ale w niektórych przypadkach się różni bardzo. Więc jak widzicie, tutaj mam akwarium typu high-tech, to jest, ponieważ już zaraz Wam wytłumaczę, co to jest akwarium typu low-tech, więc zostańcie lepiej do końca. Akwarium typu high-tech to akwarium, w którym jest stosunkowo mocne światło, czyli około pół wata na litr wody. I właśnie takie akwarium nazywamy high-techem, ponieważ rośliny wtedy w nim szybko rosną i musimy robić częste przycinki i, dob-, i musi być, i musimy po prostu pielęgnować je dobrze. Ym, kolejna sprawa w akwarium typu high-tech jest to może jakaś baza pod żwir, może jakieś kulki gliniano-torfowe. To jest high-tech. Tu mam kuleczki gliniano-torfowe powsadzane pod podłoże pod niektóre rośliny. Mocne światło, częste podmianki wody. To też jest bardzo znaczna różnica pomiędzy akwarium typu low-tech i C O dwa to jest coś, co najbardziej wyróżnia akwarium typu high-tech. C O dwa jest w każdym high-techu, podobnie jak nawozy. A akwarium typu low-tech już Wam wytłumaczę. Jest to akwarium, akurat takiego przy sobie nie mam, ale zmienimy kadr. No jesteśmy teraz przy sześćdziesiąt, przy dwieście siedemdziesiątce. Pada deszcz, więc trochę będzie słychać. Ale to jest też akwarium typu high-tech, ale już mówię o czym, o low-techu. Więc low-tech to akwarium, w którym robimy bardzo rzadko przycinki. Raz na dwa miesiące. Jest tam bardzo słabe światło, dzięki czemu rośliny nie rosną tak szybko. Nie podajemy tam żadnego C O dwa, nie dajemy żadnej bazy na ziemię i rośliny sobie tak samoistnie tam rosną. Do akwarium typu low-tech bardzo dobrze się nada roślina typu kryptokoryna, nurzaniec, yy, bakopa, też jest dobra. Takiego akwarium hygrofilia i kabomba. To są takie roślinki, które polecam do low-techa albo jeszcze jakieś mikrozorium. Do high-techa bym bardziej już polecał rośliny podchodzące pod aromatiki, mm, nie wiem, Takie rośliny, które po prostu bardzo potrzebują dużej uwagi naszej. Więc częste podmianki potrzebują, częste przecinki, dobre światło, C O dwa i oczywiście jakaś baza na podłoże. A w akwarium typu low-tech tych rzeczy nie mamy i nasze rośliny nie rosną tak spektakularnie, ale jednak rosną i to jest urok low-techa. Bo ja się spotkałem właśnie ze stwierdzeniem, jak ludzie mylili te dwa pojęcia. Mówili, że mają akwarium typu low-tech, a to było widać, że to jest zwykły high-tech. A jak ludzie maj-, mówili, że mają low-techa, to że mówili na niego high-tech. Ja ogólnie kiedyś miałem low-techa jednego. Tam strasznie wolno rosły roślinki, bo miałem tam taką lampę dołączoną do pokrywy. Tam pod przy-, przycinka była może raz na dwa tyg-, raz na dwa miesiące była, dopóki nie dostałem belki oświetleniowej. Od tamtego czasu zrobił się mi high-tech. Już bardzo fajnie tam rosną roślinki. I każdemu polecam high-techy, ale w low-techach jednak jest ta magia. Ponieważ tam nie ma wtedy tego, że musimy się tym tak zajmować. No i ogólnie też w high-techu. W high-techu mamy na przykład takie coś jak takie udziwnienia. High-tech to mamy takie jak na przykład jak ścianka z mchu tutaj. Trzeba o nią dbać oczywiście. No i to chyba tyle z tego. Więc zapraszam do subskrypcji. Do następnego odcinka. Cześć.